Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi i przechodzę od razu do rzeczy pan Paweł Golianek. Szanowny panie redaktorze, pierwsze moje pytanie jest na dzień dzisiejszy czysto hipotetyczne, czy w przypadku przejęcia władzy przez Konfederację należałoby uruchomić Trybunał Stanu, a głowy zdrajców i szkodników posłać pod topór i na powrót. No. Y Dlaczego hipotetyczne? Ja nie jestem aż takim pesymistą, żeby całkowicie wykluczać perspektywę dojścia do władzy przez konfederację albo przez tego typu środowisko, ale to jest jedna sprawa. Natomiast Trybunał Stanu. Trzeba to przypomnieć. Nie jest od, sąd, od osądzania przestępstw, pospolitych, takich, nawet, nawet niepospolitych, takich jak zdrada czy coś. Trybunał Stanu czy szkodnictwo, zwłaszcza, bo zdrada to jeszcze, jeszcze, ale szkodnictwo. Otóż Trybunał Stanu nie jest od oceniania tego, czy jakieś działanie było szkodliwe, czy nie, bo Trybunał Stanu to jest sąd karny. Który, przed którym sądzeni są dygnitarze państwowi za złamanie konstytucji lub ustaw. Szkodnictwo jest pojęciem znacznie szerszym, bo czasami można szkolić legalnie, na przykład wydać bardzo szkodliwą ustawę, i wtedy Trybunał Stanu nie ma tu nic do gadania. Także, rzeczy, znaczy co innego, ja bym wprowadził surową odpowiedzialność za zdradę stanu. Na przykład na początek, żeby wszyscy się trochę tam zmitygowali, to pieniek albo powrót, czyli karę śmierci za zdradę stanu, bo to czasami skutki takiej zdrady są gorsze od morderstwa z premedytacją. W związku z tym tutaj takie, takie uzasadnienie bym wprowadził. Drugie, drugie pytanie dotyczy lat 90. Czy afera dotycząca Olina była prawdziwa? Czy to była prowokacja rosyjskich służb, aby skompromitować Polskę jako przyszłego członka NATO? Czy domyśla się pan, kim byli i pozostali minim i kat, o ile istnieli naprawdę? Pozdrawiam serdecznie i zdrowia życzę. No raczej nie rosyjskich służb. Ja przypomnę, jaka była sekwencja wydarzeń poprzedzających aferę Olina otóż w sierpniu 1993 roku pan minister Milczanowski przyprowadził do Belwederu do prezydenta Wałęsy Kukuńka naszego delegację wyższych takich wysokich oficerów bezpieki co tam mówiono o czym tam na, się, na co się namawiano to ja tego nie wiem Natomiast z komunikatu prasowego, w komunikacie prasowym był tam fragment taki, co powiedział do tych swoich gości prezydent Wałęsa: Stanę w waszej obronie z całą mocą. Przeciwko komu miał ich bronić, z jakiego powodu, no tego nie wiemy, ale właśnie z tej grupy bezpieczniaków, którzy wtedy Wałęsę odwiedzili. W tym gronie się narodziła afera Olina. W związku z tym, jeżeli to była. Prowokacja, i moim zdaniem afera Olina była prawdziwa, w tym sensie, że Józef Oleksy rzeczywiście z tym agentem auganowym miał rozmaite konszachty. On się tam wypierał, że to tam one dotyczyły czego innego, a Józef Oleksy w ogóle warto przypomnieć, czyli Olin, prawda? Józef Oleksy był, jak się okazało, agentem. Agenturalnego Wywiadu Operacyjnego, AWO. Ten wywiad miał na celu, tak przynajmniej się o tym mówiło, przerzucanie w czasie, oczywiście, wojny albo jakichś takich napięć międzynarodowych, przerzucanie agentów za granicę, żeby oni tam działali na zapleczu wroga. Ja nie bardzo wierzyłem, że Józef Oleksy. Na taką rolę jest tutaj przygotowywany, dlatego że kto raz. Józefa Oleksego widział, ten już go nie zapomni do końca życia, bo on miał bardzo charakterystyczny wygląd. Więc myślę, że jako agent AWO za granicą to by został zdemaskowany w jednej chwili. Myślę, że to AWO to służyło do tego, żeby takich agentów właśnie osadzać w strukturach państwa, i Józef Oleksy został oskarżony o szpiegostwo na rzecz Rosji, kiedy był premierem rządu. Kiedy był premierem rządu. Premier rządu został oskarżony przez ministra Milczanowskiego o zdradę stanu, więc w tym sensie. No, a potem ukazało się, że to nic, tylko Józef Oleksy podał się do dymisji, końce w wodę wsadzono, więc przypuszczam, że to Rosjanie, nie Rosjanie maczali w tym palcu, chociaż oczywiście agent był rosyjski, natomiast nie zmontowali tego po to, żeby tutaj Polskę zdyfamować, jeśli chodzi o NATO, dlatego że no jeszcze wtedy takich bardzo wyraźnych bo to rząd Jana Olszewskiego tylko bardzo tam naciskał na to żeby Polska została członkiem Paktu Północnoatlantyckiego ale następne rządy SLD PSL to już nie to już nie afera Olina właśnie wtedy powstała w związku z tym takie intensywne przygotowania do wejścia Polski do NATO nastąpiły w drugiej połowie lat 90. a nie w pierwszej. W związku z tym ja bym dlatego sądzę, że to chyba nie Rosjanie. I dodatkowym właśnie takim taką poszlaką, że to nie Rosjanie, to było to, że nikomu nic się nie stało, bo gdyby Rosjanie. Wbrew tutaj intencjom naszych dygnitarzy, zmontowali <laughs> taką aferę szpiegowską, no to posypałyby się głowy, ale nie posypały się. Przy tej okazji tylko i to też jest kolejna poszlaka, że to było, że tak powiem, zmontowane przez naszych bezpieczniaków. Był taki artykuł w tygodniku wprost, który wtedy był odkrywką bezpieczniacką. Myślę, że teraz jest tylko nie wiem której watachy, a wtedy to było odkrywką bezpieczniacką. No i tam się ukazał taki artykuł o tym, jak to PZPR kradzione z Pewexu dewizy lokowała na kontach szwajcarskich bankach. I autorzy tego artykułu, już nie pamiętam ich nazwisk, ale to nieistotne, mieli bardzo szczegółowe dane z ostatnich dwóch lat istnienia Peweksu. Bo on został rozwiązany w 1990 roku, a w 72 został założony. Po to właśnie, że jak Gierek pozwolił obywatelom wyjeżdżać na zachód na Saksy, żeby oni tu przywozili te dewizy do Polski i kupowali sobie w Peweksie takie towary, których nie było na normalnym rynku za złotówki. No i tego było całkiem sporo. Więc ci autorzy artykułu Mieli szczegółowe informacje na ten temat z ostatnich dwóch lat, kiedy dyrektorem Pewexu został Marian Zacharski, który tę posadę dostał na otarcie łez po pobycie w amerykańskim więzieniu, gdzie został aresztowany pod zarzutem szpiegostwa, a potem wymieniony na jakiegoś tam agenta amerykańskiego. I z w te, z, ty, z tego okresu, kiedy Marian Zacharski był dyrektorem tego PEWEX-u to oni mieli bardzo dokładne dane, a z, poprzednich, z poprzedniego okresu to mieli tylko dane szacunkowe. I to mnie, że tak powiem, skłania do podejrzeń, że właśnie w tym kierunku, na to środowisko i na te osoby. Tym bardziej, że Aleksander Kwaśniewski po ukazaniu się tego artykułu bardzo się zdenerwował i powiedział, że jeszcze jedno słowo się ukaże na ten temat, to on zarządzi lustrację totalną. No i co się stało? Następnego dnia, chyba czy po dwóch dniach, Jacek Kuroń i pan profesor Modzelewski napisali do prezydenta Kwaśnieńskiego list, że dobra, już się nie kłóćmy, już się pogódźmy, tylko niech się Oleksy poda do dymisji i końce w wodę. I tak się stało. Nikomu włos z głowy nie spadł z powodu afery Olina, która no, miała charakter zdrady stanu i to najwyższego funkcjonariusza państwowego. Kto to był Minimikat to nie wiem, nie wiem, obawiam się, że, znaczy chyba istnieli, ale no nie mam takiej wiedzy. Pan Paweł Lipka. Szanowny Panie Stanisławie, kilka dni temu natknąłem się w serwisie YouTube na filmie jakiegoś polskiego księdza katolickiego, jak mówi najpierw bez nazwisk, a później już z nazwiskami. O homoseksualnych skłonnościach pana Bosaka i jego ślubie, jako zasłonie dymnej na potrzeby kampanii prezydenckiej. Co pan o tym myśli? Duchowny mówi w tym filmie o tym, że katolicy wyborcy powinni o tym wiedzieć, chcąc oddać potencjalny głos na pana Bosaka. Oskarża również Grzegorza Brauna o to, że zna sprawę, a nie puszcza pary z co jest złe i nieuczciwe dla nas, wyborców Konfederacji. Trochę. By to zmieniło optykę wyborców, gdyby było prawdziwą informacją, prawda? No rzeczywiście, m, m, widziałem to nagranie. Nie wiem, kim jest ten ksiądz. Nie wiem, skąd on ma takie informacje. No bo jeżeli Krzysztof Bosak mu się spowiadał, wyznał to na spowiedzi, no to on jest łajdakiem, byłby łajdakiem, bo zdradziłby tajemnicę spowiedzi wydatków w taki sposób. No, księdza katolickiego coś takiego by dyskwalifikowało. Ale być może, że do, do pozyskał taką informację od kogoś innego, no to powinien wskazać to źródło bo no, to jest zarzut bardzo poważny, że Krzysztof Bosak ślub kościelny zresztą zawarł tylko na pokaz i tak dalej. No, myślę, że ksiądz katolicki powinien jednak weryfikować takie informacje, czy by to zmieniło w istotny sposób preferencje wyborców, być może, żeby zmieniło, natomiast no, chcę powiedzieć tak, że homoseksualizm to jest zboczenie, natomiast to nie jest pogląd polityczny, chyba, że ktoś z tego zboczenia robi program polityczny, tak jak to między innymi robi pan Robert Biedroń, ale o ile mi wiadomo, to Krzysztof Bosak nigdy nic takiego tutaj nie robił, w związku z tym, jeśli, gdyby nawet, Gdyby nawet. No to, to nie jest pogląd polityczny. Krzysztof Bosak wielokrotnie, wielokrotnie sprzeciwiał się propagandzie homoseksualizmu i innych zboczeń. Więc... Myślę, że chyba jednak informacje tego księdza, nie pamiętam już jak on się nazywa, on rzeczywiście używał nazwisk, no to być może, że nie są sprawdzone, nie są prawdziwe. No, jeśli on korportuje takie informacje bez sprawdzenia, to niedobrze. Pan Maciej Wałach, panie Stanisławie, jak, jeśli to nie sprawi większego problemu, Proszę o tak zwany room tour po pokoju, w którym zazwyczaj nagrywa pan wideo ze szczególnym uwzględnieniem tytułów, które posiada pan w swojej bibliotece. Pozdrawiam serdecznie. No nie wiem co, jak bym to miał zrobić, żeby pana udelektować. Może rzeczywiście odwrócę tutaj ekran laptopa, to pan Państwo zobaczycie, co tutaj jest. Ale niewiele chyba zobaczycie, bo tych książek jest całkiem sporo, więc no, w każdym razie są tam książki historyczne, są tam takie, no beletrystyka też jest, są pamiętniki, bo ja lubię czytać pamiętniki. No, i takie różne inne, a poezje też, poetesy, poezje także, no i albumy różne, które tam albo kupiłem, albo dostałem w prezencie, bo to dużo. Także sporo tego jest, a jeszcze druga część to leży w, w paczkach, bo już nie mam gdzie ich tutaj w bibliotece się nie mieszczą, mimo że ona jest dosyć duża. Pan Kamil Zieliński. 10 maja w kościołach. Metropolii Przemyskiej odczytywany był list biskupów, który m.in. pochwalał działania władz państwowych w kwestii epidemii. Wzywał do posłuszeństwa poleceniom władz państwowych. Biskupi negatywnie ocenili krytykowanie wyżej wymienionych działań władz, nazwanych w liście również krytykanstwem. Podkreślili konieczność zjednoczenia się w tym trudnym czasie. W liście biskupi również zwrócili uwagę na samarytańską posługę pielęgniarek, które jakoby niejednokrotnie umierają w wyniku wykonywanej pracy. Proszę, pan, pana, proszę o pana komentarz na temat tego typu stanowiska władz kościelnych. No, rzeczywiście. Władze kościelne diecezji przemyskiej, podobnie jak wszystkich innych, są obywatelami, to są hierarchowie i księża, to są obywatele polscy i podobnie jak inni obywatele polscy mają prawo oceniać działania rządu polskiego. Tak jak i inni. Jedni oceniają te działania krytycznie, inni oceniają bardzo pozytywnie. Moim zdaniem, nie wszystkie działania rządu zasługują na taką pozytywną ocenę. Chociażby. Rząd zresztą sam się do tego przyznaje niewerbalnie, ale de facto via facti, Mianowicie odmrażanie gospodarki. No, lepiej nie zamrażać jej, przynajmniej w takiej skali. Rząd szwedzki tego nie zrobił, no i tam, dalej się, wielkiej różnicy nie ma. Natomiast, natomiast czy. No że jeśli chodzi o pielęgniarki, to rzeczywiście sam słyszałem o przynajmniej jednym takim przypadku, kiedy pielęgniarka podczas pracy Zaraziła się tym koronawirusem i zmarła, więc takie fakty miały miejsce. No to zasługuje na szacunek i na uznanie, i to moim zdaniem bardzo słusznie autorzy listu pasterskiego zrobili, że to odnotowali. Także niezależnie od, jak powiadam, oceny działań rządu, bo. Każdemu przysługuje takie prawo, jeśli jest, a nawet jak nie jest obywatelem polskim, to też może ocenić, że a tu rząd głupstwa na przykład zrobi, albo a tu rząd polski to rzeczywiście bardzo dobre tutaj decyzje podjął i tak dalej. Także to każdemu przysługuje w ramach wolności słowa. A jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, no to na szczęście, nawet jak jest katolikiem, na szczęście nie musi w to wierzyć, bo katolik jest zobowiązany do wierzenia w sześć praw wiary katolickiej, i tam o koronawirusie nie ma ani słowa. Pan Adam Nowak. Witam, panie Stanisławie. Proszę wypowiedzieć się na temat posiadanej wiedzy, na temat. City of London Corporation. Pozdrawiam i dużo zdrowia życzę. Nie mam żadnej wiedzy na ten temat, takiej, którą mógłbym się podzielić, także proszę się nie gniewać, ale nie odpowiem na to pytanie, bo po prostu nic na ten temat nie wiem. Pan Przem Przemek Wolski. Pytanie o tak zwane ciche porozumienie rządu z opozycją. Czy naprawdę trwa układ okrągłostołowy? Jak w praktyce wyglądają spotkania ich przedstawicieli? Kim oni są z nazwiska? Kaczyński naradza się na przykład z Budką czy Tuskiem. Życzę dużo zdrowia. Przemek Wolski z Łaskarzewa. No, chyba aż tak daleko to nie idzie, żeby się tam namawiali, chociaż i tego bym nie wykluczał. Chociaż i tego bym nie wykluczał. Bo układ okrągłostołowy, przypomnę na czym polegał, że jedna grupa, że tak powiem, tutaj została wyznaczona jako lewica, a druga grupa jako prawica. I obydwie te grupy mają zadanie, żeby ani z jednej, ani z drugiej strony nie pojawiła się alternatywa polityczna. No, i tak to wygląda. I jak do tej pory to się to udaje, bo pojawiają się takie ugrupowania jednorazowego użytku, które tam mają pewne zadania do wykonania przez twórców tych ugrupowań, ale generalnie mamy taki podział dychotomiczny. O czym zresztą mówił Ludwik Dorn, jak jeszcze był trzecim bliźniakiem, że celem tego jest doprowadzenie. Do systemu dwupartyjnego w Polsce, i tak, żeby się nawzajem wymieniali przy władzy co pewien czas. No, a ludzie, żeby myśleli, że to wszystko naprawdę. Pan Robert Frączek. Panie Stanisławie Gąs, pozdrowienia z Chicago. Dziękuję bardzo. Mam pytanie: co pan myśli o pomyśle negatywnego podatku dochodowego, o którym pisał Milton Fryman? Ja już chyba. Na to pytanie odpowiadałem: Ja jestem przeciwny w ogóle podatkom dochodowym i, i pozytywnemu i negatywnemu, a zwłaszcza progresywnemu. Z jednego powodu: Dlatego, że on, po, podatek dochodowy, przez samą swoją konstrukcję wyposaża władzę publiczną w prawo do kontrolowania dochodów obywatela, a to jest bardzo złe i w dodatku niepotrzebne do tworzenia dochodów państwowych. Pan Cezary Mikołajczyk. Szanowny Panie, mam pytanko natury makroekonomicznej. Chodzi o inflację. Wiemy, że jest zła. Nie lubimy jej, bo okrada nas, gdy śpimy. Jaki według pana powinien być tak zwany cel inflacyjny? 1%, 0%, a może lekka deflacja? Życzę dużo zdrowia. No 0% oczywiście, dlatego że inflacja jest zła. Skoro jest zła, no to powinniśmy ją eliminować, a nie tolerować, bo to jakbyśmy zaczęli, a jak 1%, to dlaczego nie 2%? No na 0, to najlepsze rozwiązanie. Pan Stanisław Wolski, czy zna Pan, czy zna Pan, a może czytał pracę, Douglas Reid, Kontrowersja Sionu. I co pan sądzi o autorze jego ogromnej pracy? No nie znam, nie czytałem. Jest bardzo dużo, jest bardzo obszerna literatura na temat sionizmu i tak dalej. Ja niestety nie mam. Czasu na to, żeby wszystko przeczytać, bo naprawdę jest całkiem tego sporo. A poza tym, no, ja muszę powiedzieć tak, że wbrew temu, co tam, o co jestem posądzany, to ja się Żydami interesuję tylko dlatego, że oni w dodatku w specyficzny sposób interesują się Polską. Gdyby żydzi się Polską nie interesowali, to ja bym w ogóle się nimi nie zajmował. Ja się nimi interesuję tylko dlatego i w takim tylko zakresie, w jakim to dotyczy Polski. No tam przy okazji oczywiście poznaję różne inne aspekty, ale głównie, że tak powiem, główny nurt moich zainteresowań to jest właśnie taki. Także, panie redaktorze, jak pan rozumie artykuł 18 Konstytucji? Czy on zakazuje uchwalania jakichś ustaw? Jeśli tak, to jakich? Zaraz zobaczę, co mówi ten artykuł, bo nie pamiętam chwileczkę. Muszę tutaj zajrzeć do Konstytucji. Artykuł 18. Małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny, rodzina, macierzyństwo i rodzicielstwo znajdują się pod ochroną i opieką Rzeczypospolitej Polskiej. No, z tego artykułu można wyprowadzić zakaz uchwalania jakichś ustaw, na przykład, że ustawy, która by małżeństwem nazywała związek dwóch mężczyzn, czy związek dwóch kobiet, czy związek mężczyzny z kozą, czy związek kobiety z kozłem. To nie są małżeństwa, w związku z tym taka ustawa byłaby sprzeczna z konstytucją. Moim zdaniem ten przepis jest słuszny, dlatego że tam druga część, zwłaszcza wyjaśnia dlaczego on jest słuszny. Otóż małżeństwo, co to jest małżeństwo, abstrahując w tej chwili od wymiaru sakramentalnego, bo to, to jest zupełnie co innego, ale tak tylko, że tak powiem z punktu widzenia cywilnoprawnego. Małżeństwo jest rodzajem umowy. O wzajemne świadczenie usług seksualnych. Ale jeśli to jest umowa między kobietą i mężczyzną, no to jednym ze skutków takiej umowy może być pojawienie się potomstwa. A pojawieniem się potomstwa państwo się już interesuje, bo na przykład nakłada na rodziców. Bardzo daleko idące obowiązki, alimentacyjne i tak dalej, wychowania, jeśli dziecko, na przykład pozostające pod władzą rodzicielską, wyrządzi szkodę majątkową, no to rodzice odpowiadają materialnie za tę szkodę, i tak dalej, i tak dalej. Więc państwo nakłada na rodziców. Takiego dziecka, a więc ma no, strony tej umowy małżeńskiej rozmaite obowiązki. No i dlatego specjalnie tę umowę wyróżnia spośród innych umów, podczas gdy umowy o między dwoma mężczyznami czy między dwiema kobietami to są wyłącznie umowy o wzajemne świadczenie usług seksualnych. Z których żadne potomstwo narodzić się nie może. W związku z tym państwo się w ogóle takimi umowami nie interesuje, bo na przykład, no nie wiem, mogą obywatele zawrzeć umowę taką, że będą razem grali na drumli, prawda? W dni parzyste, a w dni nieparzyste na harmonii. No, Mogą się trzymać tej umowy, ale państwa to właśnie nic nie obchodzi. W związku z tym państwo takich umów nie otacza specjalnym, specjalną opieką. No i to jest treść tego artykułu 18. I pan Mateusz Augustyn, panie redaktorze, czemu w demokracji liberalnej, czyli ustroju ogłaszanym jako idealny, pozwalającym ludziom wznieść się na wyżyny wolności i szczęścia, jest tyle sekretów? Choćby tajne wybory, czy wolny obywatel nie powinien odważnie wobec całego społeczeństwa mówić, jakie ma poglądy i na kogo ma zamiar zagłosować. Więc po co ta cała tajemnica? No, powiedz, ma pan rację, jeżeli chce wpływać na państwo. A wybory to właśnie to jest coś takiego, kiedy obywatel nie biorący udziału, takiego czynnego, aktywnego, czynnego udziału w życiu politycznym, jednak swoimi preferencjami wyborczymi ten udział pośrednio ma, no to nie powinien się tego wstydzić. Ale no cóż, no ludzie no i tym słabością. Podlegają w związku z tym, żeby obywatele się nie bali ujawniania swoich prawdziwych preferencji, nie narażali się na zemstę, tych, co powiedzmy, powiedzmy, że wbrew takiemu głosującemu, jego przeciwnik polityczny wygrał, no to mógłby potem mu zrobić kuku, a jak jest, wybory są tajne, to, to nie. Jak to teraz będzie wyglądało, no to, to jak się głosuje przez internet, czy jak się głosuje korespondencyjnie, myślę, że coraz trudniej będzie tę tajność zachować, bo, a zwłaszcza jeżeli pod pretekstem walki z epidemią zaczną nam wszczepiać chipy takie, no to nie wiemy, co tam, jakie urządzenia w tych chipach się będą czy tylko będą one badały. Stan naszego zdrowia, czy też jakiś, w jakiś sposób będą badały nasze preferencje polityczne. Ale na razie ta tajność jest. Ja, znaczy ja nie jestem takim ultrasem, fanatykiem tej tajności, ale nie widzę w tym nic takiego złego. Proszę Państwa, i tym drugim optymistycznym akcentem kończę obecny cykel i zapraszam na. Yy, obejrzenie cyklu następnego.